Cześć wszystkim, dzisiaj wieczorna rutyna. Nie wiem teraz, którą ubrać piżamę, bo wam pokażę dwie piżamy. Jedna świeżutka i jedna trochę stara. Mam ubrania ze szkoły, tak wyglądała. Mam tak normalnie. Czy nałożyć takie spodnie? O, zobaczcie, czego one już prawie trochę za krótkie. Nawet tak nie wyglądają, ale są trochę za krótkie. I z taką bluzeczką. Czekajcie, tak Katka mi się nie odzywała, kurde. Z taką bluzeczką, czyli komplecik. I kolejny komplecik, bo w sumie ja mam zawsze pierwsze kompleciki. W ogóle ja sobie w H&M kolejną piżamę kupię taką na zimę. Bluzka z ramiączkami, ale spodnie takie mega ładne. Teraz nawet do szkoły pójdę. Taką z kurwą mi z krótkim rękawkiem. Teraz nie wiem. Zdecyduję się, ona nie jest świeża. Ona już trochę mi ma. Trzy, cztery, ileś tam. Czysta chyba jest. Chyba nałożymy ją, no. Nałożymy chyba ją, bo to jest taka ładna piżamka. A to zostawimy na jutro. Więc idę się ubierać, zaraz będzie część druga.